Polskie Radio Białystok.
Ja, natürlich eine gewisse Bitterkeit ist bei uns vorhanden. Noch in der Endphase dieses Spiel punktetechnisch abzugeben.
Oczywiście bardzo gorzko, że oddaliśmy ten mecz w końcówce.
Wir haben natürlich sehr gut angefangen, sind in Führung gegangen. Dann kam die unnötige erste gelbe Karte von Matynia und über die zweite brauchen wir gar nicht sich zu unterhalten. Das ist unverständlich aus meiner Sicht, so hinzugehen, wissend, dass man schon eine gelbe Karte im Gepäck hat.
Myślę, że bardzo dobrze zaczęliśmy mecz, ale później niestety bardzo szybko pierwsza żółta kartka Matyni, zbędna kartka. O drugiej kartce w ogóle nie trzeba rozmawiać. Moim zdaniem nie można tak pójść w sytuacji, jak się wie, że ma się żółtą kartkę.
Das schwächt die Mannschaft und das ändert natürlich von jetzt auf nun das ganze Konzept.
Osłabiło to bardzo drużynę i no oczywiście, że <clears throat> zmieniło to całkowicie koncepcję meczu.
Das stärkt den Gegner natürlich auch.
No i bardzo pomaga to przeciwnikowi.
Wir haben ein bisschen gebraucht, um uns zu sortieren. Haben in der zweiten Halbzeit, denke ich, überwiegend gut verteidigt.
Potrzebowaliśmy chwilę, żeby się poukładać, posortować, ale myślę, że w drugiej połowie bardzo dobrze broniliśmy.
Die Nadelstiche, die wir gesetzt haben, sind leider nicht aufgegangen. Wir haben kein drittes Tor erzielt.
Nie udało nam się strzelić trzeciej bramki.
Ja, dann <clears throat> kassieren wir. Das erste Tor war absolut vermeidbar. Wir haben vier erfahrenste Spieler in unserer letzten Reihe und inklusive Torwart 5. So darf das Tor nicht fallen, aus meiner Sicht.
No i trzeba powiedzieć, że kasujemy bardzo niepotrzebne bramki. Pierwsza bramka mamy w ostatniej linii czterech naszych najbardziej doświadczonych zawodników, do tego bramkarza, czyli pięciu.
Über den Elfmeter kann ich nichts sagen, aber ich gehe davon aus, wenn der Schiedsrichter ihn überprüft hat, dass es dann auch einer war.
Na temat rzutu karnego nic nie mogę jeszcze powiedzieć, ale myślę, że jak sędzia sprawdził, no to był rzut karny.
Und wenn es ganz schlecht läuft, kriegst du noch den Knockout in der Nachspielzeit mit dem 2:3. Beendest du das Spiel ohne Punkt, ohne, ja. Das ist aber zum Glück nicht der Fall gewesen.
No i jeszcze mogło się nawet zdarzyć, żebyśmy przegrali 3-2. Wtedy byłoby to oczywiście bardzo, bardzo trudne skończyć ten mecz bez punktów, ale dzięki Bogu tak się nie stało.
Ich denke, Jagiellonia hat angedeutet, warum sie auch in den letzten Auswärtsspielen erfolgreich gespielt haben, dass sie gerade sich in einer guten Verfassung befinden.
Myślę, że Jagiellonia pokazała dzisiaj, dlaczego są chwilowo w tak dobrej formie, dlaczego wygrali tak dużo ostatnich meczów na wyjeździe.
Ich hätte gern das Spiel 11 gegen 11 gespielt,
Bardzo chętnie grałbym ten mecz 11 na 11.
aber es ist anders gekommen, als man sich das vorgestellt hat.
Ale było inaczej, niż sobie to wyobrażałem.
Die Spieler haben alles gegeben.
Zawodnicy dali z siebie wszystko.
Die haben alles aus sich rausgequetscht. Ich denke, das hat man gesehen.
Wszystko z siebie wycisnęli. Myślę, że każdy to widział.
Ich habe im Vorfeld schon gesagt, dass wir Spieler in unserem Kader haben, die in der Phase, und sie können auch nicht in der Phase bereit sein, um 90 und mehr als 90 Minuten so zu spielen, wie wir uns das erwarten.
Myślę, że już przed meczem powiedziałem, że chwilowo w tej fazie mamy po prostu w naszej kadrze kilku zawodników, którzy nie są w stanie i też nie mogą być w stanie <clears throat> grać przez 90 minut w taki sposób, jak sobie to wyobrażamy.
Und das ist eine ganz sachliche und fachliche Analyse und fachliches Feedback.
To jest bardzo, bardzo rzeczowa analiza, bardzo rzeczowy feedback.
Zudem kommen solche Kleinigkeiten noch hinzu, wenn man mit einem Mann weniger spielt. Wir haben am Montagabend in Cracovia gespielt, wir sind die ganze Nacht mit dem Bus zurückgefahren. Wir haben im Prinzip alles dafür getan, dass wir heute ja, uns entsprechend präsentieren, aber dann mit einem Mann weniger war es ja nicht möglich, dieses Spiel dann am Ende zu gewinnen, so wie es dann gelaufen ist.
Myślę, że no, takie drobnostki dochodzą. Graliśmy w poniedziałek wieczorem z Cracovią, wracaliśmy całą noc autobusem, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, żeby się jak najlepiej przygotować do tego meczu, ale ta czerwona kartka <clears throat> bardzo nam utrudniła sytuację i nie pozwoliła nam wygrać dzisiaj tego meczu.
Fußball spielt sich in Details ab. Je höher die Liga, je höher das Niveau, umso entscheidender sind Details.
Piłka nożna jest zdecydowana w detalu i wiadomo, im wyższy poziom, im wyższa liga, tym bardziej decydujące są detale.
Und wir werden jetzt wieder versuchen, das nächste Spiel uns so zu vorbereiten und entsprechend zu präsentieren. Wieder versuchen, das nächste Spiel dann zu gewinnen.
Na pewno się teraz tak przygotujemy, żeby wygrać następny mecz.
Dziękuję bardzo. Sebastian, Ciebie również poproszę o krótki komentarz do tego meczu.
Na pewno na gorąco ciężko cokolwiek powiedzieć, bo jest to bolesny mecz dla nas. Takie mecze się zdarzają, że gdzieś na początku już musimy sobie radzić jednego mniej, natomiast nie możemy mieć tu do nikogo pretensji. Tak się zdarza w piłce. Nie obwiniamy nikogo. Szkoda tylko, że zostawiliśmy tyle zdrowia na marne, bo na pewno te 3 punkty bardzo, bardzo chcieliśmy zdobyć, a w końcówce meczu gdzieś niestety straciliśmy te dwie bramki i mecz kończy się remisem. Myślę, że chłopacy, wszyscy, którzy byli na boisku, zostawili wszystko, co mieli. Niestety nie udało nam się dowieść tego rezultatu pozytywnego dla nas. No i tak jak powiedziałem wcześniej, to jest naprawdę ciężkie, ciężkie do przegryzienia, bo bardzo liczyliśmy na to zwycięstwo, bardzo tego chcieliśmy, a niestety się nie udało.